Hej, cześć, witajcie, ja jestem RoOo, zapraszam was do kolejnego odcineczka z gry Terraria. Słuchajcie, e, ostatnio sobie troszeczkę pograłem z moim znajomym e, w Terrarię na ekspercie i zaszliśmy dosyć, e, no trochę dalej niż aktualnie e, jestem w tej serii. E, więc troszeczkę się tam przyuczyłem, trochę poznałem nowych rzeczy. Pewnie nie wszystkie teraz będę pamiętał, bo zazwyczaj jak nagrywam odcinki, to się skupiam na nagraniu odcinka i o wielu rzeczach mogę zapomnieć, nawet jeśli o czymś pamiętałem zaraz przed nagraniem, więc no takie rzeczy niestety <laughs> występują. Zabijmy sobie tego slime'a, dobra. No i tak, przypomniałem sobie, że na przykład leczy się na H, skrótem H, literką. Nie trzeba tych potek wybierać, co jest zdecydowanie łatwiejsze, no bo podczas walki pasuje co chwilę atakować. I przy okazji można się właśnie leczyć skrótem H, więc to jest bardzo przydatne. Zwróciliście mi też w ogóle uwagę pod e, ankietą, która wyszła chyba no zdecydowana większość, chociaż tam głosów było niewiele, e, zagłosowała na to, aby dalej rzucać odcinki, dalej cieszycie się z tego, więc ja się cieszę również. Była skarga, że słabo czasami mnie słychać, mikrofon czasami coś odwala dziwnego. I powiem wam szczerze, że wydawało mi się, że tak jak jest, to jest spoko, nie? W sensie też słyszę pewne problemy, ale nie sądziłem, że to rzeczywiście jest jakiś taki duży problem, że to przeszkadza. Może powinienem być bardziej uważny, bardziej <laughs> doceniać wasz słuch, czy co ja tam w ogóle mówię. No więc postaram się teraz w kolejnych odcinkach i również w tym zadbać, aby ten dźwięk był zdecydowanie bardziej przejrzysty, wyrównany, głośno, żeby nie słychać było i tak dalej. No, to chyba tyle z takich podstawowych informacji na początek. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku planowałem, żeby rozbudować trochę bazę. Niestety ja mam tutaj strasznego pecha na tym świecie, bo zmierzyłem niemały kawałek mapy, jak widać, i gdziekolwiek jakaś skrzynia była, nie znalazłem totalnie żadnej bomby, żeby sprowadzić do naszej bazy no właśnie kogoś od wybuchów. Więc to mnie trochę martwi, jakby pomieszczeń tutaj chyba mam, wydaje mi się, no może nie mam przygotowanych, ale no trochę jest to dziwne, nie? Więc tak sobie myślę, że można by tutaj troszeczkę tą bazę rozbudować na początek, a później będziemy sobie eksplorować świat i nie będzie trochę bania się o to, że po prostu jakby nie będziemy mieć miejsca na daną osobę. Będziemy sobie mogli robić co chcemy, więc nie wiem w sumie, czy nie zrobić timelapse'a, ale chyba nie, po prostu będziemy sobie eksplorować. O ty dziadu mały skończony. Eksplorować trochę, trochę pokopiemy. W ogóle powinienem zacząć robić lepsze te przedmioty, bo koperową siekierką to będziemy wieczność normalnie spędzać na lekki granat, dobra. Na rąbaniu tego wszystkiego, chociaż z tego co widzę za bardzo nie mogę zrobić. A dobra, bo nie jestem przy tym narzędziu, co powinienem. Wait, a tu też nie mogę. Nie mam siekiery do zrobienia? Jak to możliwe? Chwila. A jakby wziąć, tylko że pewnie na złość to ja nie mam już tego. Tu mam jeszcze żelazo, tu mamy tungstan, ale z tego raczej mamy za mało. Tego to ja nie chcę. Nie mamy kaktusa w ogóle, to trochę mnie martwi. Nie mogę zrobić przez to lepszych narzędzi. Kurde, dobra, no to misja w takim razie znaleźć coś na lepsze narzędzia. Widzę, że mam pięć gwiazdek uzbieranych, więc sobie zrobię. Hop, dodatkowe punkty. Już mamy sto sześćdziesiąt, więc jeszcze z tego co pamiętam chyba dwie gwiazdki i będzie full. Tak mi się coś kojarzy. Albo dobra, wiecie co, na razie sobie pokopmy, bo tutaj, o, co to leci? Jakiś fajny owocek. On tam jakieś statystyki dodaje, więc spoko. Porąbiemy sobie te drzewa tutaj, ponieważ nawet taką siekierką jakoś długo to znowu nie schodzi, a te drzewa no ścina się tak samo szybko jak jakieś niższe, a dużo więcej tego drzewa wypada, więc jest zdecydowanie fajniej. Wow. Widzieliście to slime spadł na balonie i pękł ten balon? Ciekawe. No, a dobra. Poszedł stamtąd. Kolejny leci. O kurde, jakie cwaniaczki to są. Ale tutaj łatwiutko z nimi. Kurczę, z początku strasznie to długo będzie szło. <laughs> Bo kurczę, no. Strasznie słaba zbroja, chociaż właściwie dopiero w pewnym momencie jest taka dużo lepsza zbroja, ale to dopiero jak się tam pierwsze bossy pokona, to ta, tamta zbroja jakieś tam znaczenie już ma. Te tutaj początkowe, wiadomo, są dobre, ale chyba tylko na slimy, bo tak to, to raczej wszystko nas nie zabije. No i pasowałoby te kryształowe życia znaleźć, bo naprawdę jest masakra.
Dawniej to się, kurczę, znajdowało, nie wiem, pograło się cztery, może pięć godzin w tą Terrarię i się miało już full, no tyle ile tam mogło się z początku z tych kryształowych żyć zdobyć, się miało już full H P, full statystykę jakby, no wiecie, o co mi chodzi. A teraz kurde to jest masakra jakaś totalna. No to widzę, że dalej nie szedłem. To pasuje się tutaj przejść kawałek, może coś ciekawego tu znajdziemy, a może w końcu znajdziemy bomby i pan y, kolega od nich, oj, do nas przyjdzie. Niestety nie tym razem, tutaj też nic. Czy ja mogę zrobić... Oj, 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 o ty dziadu. What? Aha, zamienił się w kamień, to coś ze znajomym takiego właśnie yy, krasnala też zamieniliśmy, chociaż ja tak do końca nie ogarniam już, o co z nim chodziło. Co to jest? Ale jaja. O kurde. Eee, przynosi szczęście i odgania złe duchy. No spoko. Ale dziwne, że on się zamienił w kamień, jak wyszedł. Dobra, postawmy sobie tych pochodni trochę, chociaż nie wiem, czy jest sens. Kurczę, fajnie by było jakąś bombę znaleźć. O, mamy skrzynkę. No i niestety bomby brak. No, dawaj, dawaj. Tutaj też lekka bieda. Gdybyśmy znaleźli pustynię, to można by było... Kurczę, sporo ta jaskinia jest. Znaczy to można... Byłaby szansa na znalezienie jakby, nie wiem, jakiegoś grobowca czy coś takiego. I tam może... O kurde. Wlazłem na pułapkę. Tutaj jest płytka naciskowa. O, proszę. Pułapka jest gdzieś tutaj. Także ją sobie weźmiemy, ona się przyda nam kiedyś koło bazy może. O, ja prawie zginąłem przez nią. Tu trzeba się mieć na baczności, czasami się wydaje, że jesteśmy bezpieczni, a tu buch, nie wiadomo skąd nagle coś nas zaatakuje. Tam siedzi slime. No i tak, miałem rozbudowywać bazę, a chodzę po jaskiniach. To jest, to, to jestem właśnie ja. Mówię o pewnych rzeczach, które chcę robić, a w międzyczasie przyjdą jakieś mi nowe do głowy i robię totalnie co innego. No i tak to właśnie wygląda. Chciałem wyskoczyć tam na górę, ale widzę, że nie mogę. Zrobimy sobie Linę, ale ona tu trochę mi nic nie dała, chociaż... A, dobra. A teraz tam na górę bym chciał wejść. No. Hop. Hop. Kurczę, ile tu slime'ów przyszło. No, no. Chyba nie da rady. Walniemy sobie gdzieś. Hop, hop. No, dobra, super. Idziemy dalej. Kurczę, no żadnej bomby, naprawdę. Mam wrażenie trochę takie, że chyba oni zepsuli tą terrarię, po prostu troszeczkę ją utrudniając. Bo to jest niemożliwe, że ja do tej pory nie znalazłem żadnej bomby. Zawsze to się szukało po powierzchniach. W jakąkolwiek skrzynię się znalazło, była bomba. A tutaj, kurde, taki problem jest. No masakra. Przerąbane. Trochę tutaj pójdziemy sobie. Tam dalej nic nie widzę ciekawego. Dobra, wiecie co, ja się wracam, bo to nie ma sensu tutaj łażenie takie. O, tu jest na przykład kamień. O! O rzecz, kurde. Tu jest na przykład kamień. Płytka niskowa jest chyba tutaj. No to on by nas zginął, ale nie się pakował w, specjalnie w kłopoty nie będę, sekundę. Nie ma co. O Jezus, nie mogę przejść. Dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj poeksploruję troszeczkę tego światu po prostu i jak z, uda mi się znaleźć jakieś ciekawe miejsca, to się do was odezwę. Jeszcze może zanim, to sobie tutaj sprawdzę, co mamy tutaj ciekawego. Czy jest tu w ogóle coś ciekawego? Ale z tego co widzę nie za bardzo. Chociaż... No nie, nic tam się nie świeci, więc nie ma kryształowego serca. Szkoda. Dobra, więc ja się do was odezwę, jeżeli coś ciekawego znajdę po prostu i tyle. No i dobra, słuchajcie, po dosyć, może nie takiej długiej wędrówce po świecie, ale ogólnie wszedłem, znalazłem do pewną jaskinię, która od pewnego momentu się dosyć dłuży. Nie myślałem, żeby wracać do was, ponieważ nie było tam wiele ciekawych rzeczy, jedynie jakieś same te wazony do rozwalania, trochę potworów. Tak to mniej więcej tutaj wygląda. Tutaj gdzieś skończyli, no... Oj! Coś mnie bije. Tam się skończyliśmy jakby <laughs> widzieć. Tutaj znów zaczynamy. No i znalazłem taką złotą skrzynię. Myślę, że tutaj będą zdecydowanie bardziej wartościowe rzeczy, tylko jakiś robol znowu nas tutaj próbuje porobić. Kurde. No, dawaj go, dawaj go. Jest, dobra. Nie będzie nam sprawiał kłopotów. Zobaczmy, co w tej skrzyni się znajduje. Mamy bomby. Tak! Super. I mamy lustereczko, które możemy w nieskończoność się teleportować do domciu, więc zarąbiście. No to jedną bombę możemy w sumie już tutaj użyć. Jej. I teraz powinien przyjść nam ten cały ziomek od bomb. I będzie można od niego kupować przeróżne bomby, więc super. A jak nie, no to jeszcze wymyślę <clears throat> inny sposób. <laughs> Bo być może, nie wiem, trzeba przylepną bombę no może zrobić, nie pamiętam. Pamiętam, że trzeba było mieć bombę i jej użyć, ale może to pozmieniali. Dużo rzeczy pozmieniali, więc naprawdę nie zdziwiłbym się, jeżeli trzeba byłoby to w jakiś inny sposób zrobić. To sobie weźmiemy. Jeszcze wykopiemy to żelazo co z góry. No i właściwie dalej eksplorujemy tą jaskinię, bo ona jest całkiem pokaźnej wielkości, więc tutaj całkiem, myślę, ciekawe rzeczy będą. Wejdę sobie tutaj. A... Straszny bałagan. Nie mogę tu zrobić, widzę. Hop, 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 hop. Dobra. W sumie może niepotrzebnie tą kładkę tam robię. Aj, no i nie wyskoczę tam jak na złość. Yy, tutaj pasuje mi zrobić... Yy, czekajcie, bo tak jest źle. Zróbmy sobie linę, żeby później się dało normalnie wyjść. Chyba mogę postawić pochodnie, czy mi się wydaje. Nie, tam nie było nic takiego ciekawego. Tu mamy wazon, tu jest kula, pułapka, to trzeba na nią uważać. Tu są przeciwnicy. Dobra, robimy sobie taką kładeczkę. Co my tam dalej ciekawego mamy? Czy będzie w końcu to... Wow, co tam było? Jakiś... Jakaś żaba skacząca chyba. Dobra, dajcie mi chwilę się zastanowić, jakby to... No nie jest, no idziemy po prostu na dół. Slime tam trzyma serduszko. Chyba do nas pędzi. Nie może się doczekać.
Hmm, tam nie wejdę, chociaż w sumie rozwalmy to może lepiej. Dobra. Czy tam jest coś ciekawego na dole? Nie widzę nic takowego, więc wracamy na górę. Idziemy, znaczy na górę, no tam. Wydostajmy się z tamtej dziury po prostu. O kurde! O nie! O żeż ty! Czy jestem w tarapatach? Czy jestem w tarapatach? Chyba jest. Poradziłem sobie. Dobra. Nie jest tak źle. Dzięki tej zbroi tak naprawdę chyba dużo za mogę zawdzięczać. Widzę, że już nie mam miejsca w ekwipunku. Wyrzućmy sobie to. Tego może wyrzucał nie będę. To też sobie może wyrzućmy. To też mi nie jest potrzebne. Trochę tych bomb zróbmy. Tutaj jedną rzućmy sobie. Dobra, niewiele to zmieniło, widzę. Nie dostaliśmy informacji żadnej, więc nie wiem, czy przyjdzie nam na pewno ten sprzedawca od tych bomb, czy może jednak nie. No nic, ale jakoś sobie na pewno poradzimy. Co my mamy tam niżej, to mnie bardzo interesuje. Hop. Nie ma tam nic ciekawego, więc się wracamy. Dobra. Kurczę, naprawdę powiem wam, że tyle, ile ja tu zwiedziłem tej kopalni, to już dawno powinienem znaleźć te kryształowe serce, a tu dalej nic. Strasznie, ale to strasznie to utrudnili. A gram na trybie normalnym, więc właściwie no, kurde. Masakra, masakra. O nie. Trafiłem na dosyć ciężki biom, mam wrażenie, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy to się dało rozwalać? Dało się, dobra. Ale wiecie co, ja tu nie będę się męczył, tylko po prostu walnę te bomby, niech tam lecą. I spróbują mi wyrzeźbić drogę. Hop, na górę. No, dobra. Okej. Teraz trzeba tam zejść. Słyszę w ogóle jakieś coś na dole i chyba wiem, co to jest. Ups. No proszę, tam dalej leci. Tutaj.
Tutaj chyba nie ma nic ciekawego. O kurde, co to? Dobra. Mamy ten. Mamy taki ciężki biom. Tam jest... Kurde. O, idzie już to coś do nas. Muszę stąd szybko chyba uciekać, bo to będzie nas tutaj miotało dosyć. Chociaż to niezbyt może do nas wyjść z tego co widzę. Tutaj mamy całkiem spoko opcję. A jakby tak ich... Oj, przyatakować. Tam nas pluje coś. Kurczę. Tak trochę sensu nie ma bić tego. Yy, rzućmy sobie... No to sobie wrzuciłem. O nie. Teraz będą mieli łatwiejszy dostęp do nas. Kurczę, wszystko mnie to atakuje. Dawaj, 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 wychodź, wychodź. No co jest? Come on. No. No nie no. Really? Dobra, ten na szczęście tam utknął. Wiecie co? Zrobię go w bambuko, albo jednak nie. No ale teraz nie przejdą do mnie. Super. Poszły. Wróćmy tam sobie. Oj, oj. No, byłem blisko naprawdę już. O, super. O to mi chodziło właśnie. O nie. Mamy przerąbane tutaj zdecydowanie. Zabunkruję się. Zobaczcie, dwóch idzie. Oni są całkiem mocni. Ja nie chciałbym na razie z nimi walczyć. Mamy sześć golda. Dobra, tepam się, bo <laughs> naprawdę już było blisko i tam bym chyba nie dał rady. Tam jest taki ślimak dosyć pancerny. Nawet jakbym dał radę, to wolałbym jednak nie próbować, bo straciłbym całego golda, a mamy go całkiem sporo jak na ten poziom. Eee, dobra, postawmy sobie tą skrzynkę, nie wiem gdzie. Dobra, niech będzie tutaj. I włóżmy sobie tutaj całe pieniądze. Eee, no i co my ciekawego znaleźliśmy? Na pewno te bomby, ale czy ja mogę już... Jakby no musiałbym dobudować jeszcze mieszkanie jedno. Eee, to w tym celu sobie zbudujemy domek tutaj po lewej może. Dobra, to się da rozwalić? Da się, super. I dobra. Albo wiecie co, jeszcze może kawałek, żeby te domki tak troszeczkę większej odległości od siebie były. W przyszłości będzie to takie miasteczko, że tak powiem. Będzie coś na pewno fajnego.
E, dobra. Teraz tak, wykopmy sobie jeszcze tutaj, żeby teren trochę wyrównać. To jest ziemia, kurczę, strasznie malutko jej mam. No i robimy sobie domek. Powiedzmy, że tyle wystarczy. Dobra, wiecie co, ja sobie to przyspieszę, bo to, żebyście nie musieli tak długo patrzeć, jak po prostu buduję. No i dobra. Kolejny domek ukończony. Na razie robię bez dachów, tak żeby po prostu było miejsce na kolejnych mieszkańców. Zobaczmy tylko, czy mogą tu zamieszkać. Jak najbardziej tak. Więc na razie ich zostawię po prostu tam. No i nie wiem, co z tym kupcem, czy on w końcu przyjdzie, czy jednak nie. Ten on bomb. Fajnie by było, jakby przyszedł, ale no nie wiem, ile będę musiał na to czekać. Więc żeby ten odcinek taki jeszcze zbyt nudny nie był, to pomyślałem, że po prostu zaczniemy rąbać, że tak powiem, drogę do piekła. Co tu daje? Tak, jakieś ulepszenie statystyk. Nie wiem, zjedzmy sobie to. Po prostu ulepszenie statystyk nie pokazuje nam co dokładnie. Więc... Aha, jeszcze może zanim, to ja sobie przetopię wszystkie sztabki z tych, co rud, co mogę. O, zobaczcie, przyszedł. Devastator Garwal, nice, mamy go w końcu. Żelazna siekiera w końcu do wytworzenia. Jeszcze sztabki tungstanu, ale niewiele. O, on tam granatami już ich wrogów w sensie atakuje. Tu mamy co? pięćdziesiąt procent mocy kilofa. Żelazny daje nam tylko czterdzieści, a koperowy daje nam trzydzieści pięć, więc... Um, hmm, tungstanowy... Czy nie czekać na coś lepszego? W sumie przydałby nam się już teraz taki kilof, ponieważ... O, ja sobie to może sprzedam. Ponieważ, no... I siekierka też się przyda. Sprzedamy sobie, żeby Trochę hajsu zarobić. Nie wiem, to możemy sprzedać. Ruda platyny, co do... A, w sumie dobra, sprzedajmy to na razie, to sprzedajmy. Żel zostawiam. Torba ziół. O, super. Tego nie potrzebuję totalnie, nie wiem, czy nie lepiej było to. E, co to daje? Strzela małą iskierką? Ciekawe, ale sprzedam, to nie będę tego używał. To jest nawet, nawet fajne, ale chyba nie jednak. W sensie spoko broń, ale nie potrzebuję jakoś tego bardzo do szczęścia. Tego krasnala sobie tutaj ustawmy, niech sobie stoi. Eee, I co jeszcze? Co jeszcze? A, tu mamy jeden punkt obrony. To możemy sobie w sumie założyć. Eee, nie wiem, grzybole sprzedajmy. No i dobra. Eee, czy ja mogę jeszcze zrobić pewną rzecz? Nie mogę chyba. Eee, ciężki stół. Sporo mam żelaza i w sumie chyba nie mam za bardzo na co go wykorzystywać, więc yy, zróbmy, czemu by nie. Postawmy go sobie tutaj. Czy coś nam tu już to umożliwia? Wow. Jakieś takie posągi z literami. No to fajne nawet, można ułożyć na przykład nick RoOo. Zasobnik klejnotu. Mhm. No dobra, nie ma jakoś sporo super fajnych rzeczy, ale i tak jest nieźle. Tutaj mamy naszego handlarza, no co jest? Really? Królik. Dobra. Co ty tam nam, kolego, sprzedajesz? Granaty, bomby, więc zdecydowanie te bomby bym sobie chciał dokupić, ponieważ na robienie tego tunelu do piekła bardzo nam się one przydadzą. Sprzedajmy tą dzidę, bo ona jest nam zbędna totalnie. Te miksturki tutaj sobie na razie ułożę. I dobra, możemy rąbać dziurę.
Dobra, słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku zrobimy timelapse z kopania tej dziury. Trochę ten odcinek wyszedł słabo, mam wrażenie. Znaczy fajnie, mamy sprzedawcę bomb, więc to jest jak najbardziej na plus. Trochę zwiedziliśmy też mapy. No i zaczęliśmy już produkować, <laughs> produkować, co ja mówię, budować kopalnię do piekła, więc jest to też jakieś tam pchnięcie trochę gry do przodu. Ale niestety, jak dalej nie znalazłem, jak dalej nie było, tak dalej nie ma tych kryształowych serc. A bez tego to ani rusz do przodu, więc jest naprawdę ciężko. No ale dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, życzę miłego dnia, trzymajcie się, hej hej!